Kontaktu i komunikacji w całej Europie był język łaciński. Polacy o sobie mawiali: Equus Polonus sum omnibus par. To znaczy jestem polskim szlachcicem, polskim jeźdźcem, wszystkim na świecie równym. I tu widzicie Państwo, jak jeźdźcy ganiają do pierścienia. To jest najstarsza chyba rycerska zabawa. Stara pieśń mówi: wtem próbuje w kole koń, z kopią do pierścienia goń. A kiedy znów trwoga przyjdzie, z trzaskiem z obozu wynidzie. Jako rzekłem, trzeba było na tym dziedzińcu u hetmana Tarnowskiego długo ćwiczyć, zanim się wyjechało na błonie. W tym to dziedzińcu pod hetmańskim okiem i jam się uczył jeździć najpierw krokiem. W słotę, pogodę, zarówno co ranka, a klacz strokata zwała się pisanka. I nie koń uszybywał, kiedym siadał, lecz sam pan hetman do konia układał. Więc sprawą naoczną, sprawą zasiebną, na nogę skoczną i na nogę grzebną. Żeby dobrze trafić w pierścień czy uderzyć wroga, najlepiej wyjeżdżać na nogę wyskoczną. To jest prawa przednia. Tak jakby ktoś nie wiedział, to koń ma 4 nogi, a czasami 8. To ma dwie przednie, dwie tylne, dwie prawe i dwie lewe. Tak? Czyli generalnie może mieć 8. Ale w dawnej Polsce, żeby nie popełnić tego błędu, mówiono: lewa przednia to grzebna, prawa przednia to wyskoczna, lewa tylna wsiadana, a prawa tylna włócznia. Żeby dobrze jeździć, trzeba się nauczyć posiadać 4 nogi. I największa siła uderzenia i precyzja jest wtedy, kiedy rycerz uderza czy kłuje, w momencie, kiedy koń, tak jak teraz dokładnie w wykonaniu pana Krzysztofa, stawia prawą przednią nogę na ziemi, czyli tą wyskoczną. Te wszystkie elementy to nie jest przypadek. To należało wyćwiczyć, a ci wspaniali jeźdźcy dzisiaj właśnie tą wspaniałą szkołę prezentują.
Przygotowanie konia zabierało wiele lat, podobnie jak przygotowanie rycerza. Brawo! Z reguły edukacja trwała konia trwała przynajmniej 4 lata. Należało go najpierw przygotować do, jak to mówiono, dzielne rumaki chował pan z Tarnowa. Wokół dziedzińca szły wałowe stajnie. Masztarnia wszelkiej sprawy, głowa stała pośrodku, a wielbłądy skrajnie. Trzymano je tam razem z Tatary, chodził nad nimi tam Soroka stary. Soroka, bo srok, czyli 40 wielbłądów miał na pieczy. Otóż jego i wielbłądy one rycerskiej sprawie trzymał hetman gwoli, aby rumaki nie były płoszone, gdy przyjdzie stanąć z taborem pogańskim i prawie, więc je trzymano tam przy stadzie pańskim. Wokół zaś koni wysokiego żłobu rotmistrz Kulesza zwykle się obierał, bo był do koni wielkiego sposobu i kawalkaty. Ach, brawo! Pan Maciej, rotmistrz husarski chorągwi sandomierskiej, po prostu swoją klasę tylko potwierdza przy każdym turnieju. <clears throat> Otóż jest i kawalkaty. Brawo, kolejny, pan Bartek, wspaniale. Koń z jeźdźcem musiał nauczyć się tańczyć i jak panna w tańcu się przewijał, a jak go zażył już przed panem koniuszy, to i samopał kładź mu między uszy. Rów przesadzi i przez płot przeskoczy, i jak gadzina wielbłądowi w oczy. Już nie lęka proporcja ni zbroi, a jak postawić, to jako mur stoi. Tak dzielne konie hodował pan hetman Tarnowski, a my, jego dzieci, dzisiaj potomkowie tarnowskiego rodu, możemy się napawać wspaniałą historią i jakością rekonstrukcyjnych prezentacji, które to dzisiaj w wykonaniu chorągwi sandomierskiej pod dowództwem kasztelana chorągwi sandomierskiej pana Karola Burego możemy z wielką przyjemnością oglądać. Więc sława dla kasztelana i jego chorągwi.
Polscy jeźdźcy byli tak niezrównani na polach bitew i tak wspaniale walczyli, że ich wrogowie mówili, że lach bez konia jest jak ciało bez duszy.
Przed Państwem wystąpili jeźdźcy Sandomierskiego Ośrodka Kawaleryjskiego. Dzisiaj prowadził musztrę pan Andrzej Bury na koniu Azja. Azja oczywiście to syn Tuhajbeja, bo jakby mogło być inaczej. Nacieszmy oczy jeszcze widokiem tej kawalerii. Zobaczymy jeszcze tych kawalerzystów, ale już w zupełnie innych rolach, jako ciężką jazdę kopijniczą z czasów bitwy pod Orszą, ale to już zupełnie inne wrażenia. Dziękujemy.
Dziękujemy dużymi brawami, proszę Państwa. Wielkie brawa dla znakomitych kawalerzystów, dla wspaniałych koni. Dziękujemy kasztelanowi chorągwi ziemi sandomierskiej, panu Karolowi Buremu, zresztą założycielowi tejże chorągwi. Dziękujemy Aleksandrowi Jarmule za fantastyczny również przekaz dla Państwa, historyczny, okraszany tekstami źródłowymi. Dodam tylko, że chorągiew ziemi sandomierskiej to od kiedy tutaj zagościli na ziemi dębińskiej, stali się no wielkimi przyjaciółmi i Dębiczan, i Małopolan, i tego wspaniałego turnieju o Złoty Warkocz Tarłówny. Przed nami jeszcze, proszę Państwa, oczywiście zmagania o to główne trofeum turnieju, a już za kilka chwil pojawi się tu Bractwo Rycerskie Świętego Jerzego z Węgier. To będzie pokaz sprawności piechoty średniowiecznej, ale myślę, że Szymon Państwu więcej o tym opowie.
A przed Bractwem Świętego Jerzego według programu przed Państwem za chwilę pokaz tańców dawnych, czy kompania Gryfitów jest tutaj gotowa.